Część siódma. Betonowanie i sufity podwieszane. Betonowanie należy wykonać jako jednorazową operację, używając do tego betonu klasy C25/30, czyli dawniej B30, lub innego wskazanego w projekcie, jednak w klasie nie mniejszej niż C20/25, czyli B25. Przed rozpoczęciem układania betonu, szczególnie w okresach letnich upałów, należy polać wodą rozgrzane elementy betonowe, tak aby nasiąknęły wodą, przez co układany na nich beton będzie wolniej odparowywał. Rozkładanie betonu należy rozpocząć od wieńcy, kontynuując w kierunku środka przęsu. Beton należy rozprowadzać równomiernie. Wibrowanie za pomocą buławy i listwy wibracyjnej pozwala na usunięcie nadmiaru wody zarobowej oraz pęcherzy powietrza. Dzięki temu struktura nadbetonu będzie jednolita. Cała przestrzeń idealnie wypełniona betonem, a pręty będą posiadać otulinę betonową. Ze względów bezpieczeństwa należy unikać miejscowych koncentracji betonu. Gdyby z różnych powodów wylewanie nadbetonu miało być etapowane, zaleca się wykonanie przerw technologicznych, np. z gęstej siatki stalowej, na osi wypełnienia międzyżebrowego lub na osi wieńca. Pielęgnację betonu należy uzależnić od panujących czynników atmosferycznych. Zabezpieczyć przed zbyt niską lub zbyt wysoką temperaturą, zabezpieczyć przed wiatrem, powoduje to zbyt szybkie odparowywanie wody, zabezpieczyć przed zbyt niską wilgotnością za pomocą przykrywania stropu foliami bądź częstego podlewania wodą. Należy też zabezpieczyć przed intensywnymi opadami, szczególnie we wczesnej fazie wiązania, czyli od kilku do kilkunastu godzin po betonowaniu. Po 28 dniach można zdemontować podpory, o ile na danym stropie nie opiera się kolejny. W przypadku wielokondygnacyjnego budynku demontaż stropu rozpoczynamy od ostatniej kondygnacji. Wykończenie stropu. Strop Rektobeton. Najczęściej wykończony jest tynkiem gipsowym lub cementowo-wapiennym. Warto zwrócić uwagę na wcześniejsze przygotowanie powierzchni stropu, wyrównanie większych szpar, pustek powietrza czy też bruzd oraz odpowiednie zaimpregnowanie powierzchni. W przypadku sufitów podwieszanych należy zwrócić uwagę na lokalizację kołków kotew montażowych, natomiast pokażę to pod koniec odcinka.
Strop Rectolite najczęściej wykończony jest za pomocą sufitów podwieszanych, aczkolwiek zdarzają się realizacje, gdzie system pozostaje niewykończony bądź pomalowany i stanowi element wystroju wnętrza. Mocowanie do stropu. W systemie Rektobeton najlepiej montować kołki w dolnej półce pustaka, nie przekraczając jednego kołka na jeden pustak. Przy większych obciążeniach można kotwić się pomiędzy belkami. Dotyczy to układów zdwojonych lub strojonych. W tym miejscu mamy beton na całej wysokości stropu. Możemy też montować się w nadbetonie lub, jeżeli jest taka możliwość, przywiercić strop i stosując podkładkę zamontować na przykład pręt gwintowany. Jeżeli wiercimy w pojedynczą belkę, należy zwrócić uwagę na odsunięcie się od osi belki i wiercenie w strefie od 1 do 3 cm od jej osi. Wiercąc w ten sposób nie trafimy na stalowe struny. Siatkę stalową, dotyczy wersji z ognioodpornością na tynku gipsowym z siatką, mocujemy za pomocą kołków kotew o szerokim łbie, który przytrzyma siatkę do czasu nałożenia tynku. W systemie Rectolite, poza możliwym montażem do belek, mamy do dyspozycji całą szerokość paneli Rectolite. Można wiercić w ściankę skośną, wtedy mamy grubszą warstwę nadbetonu, lub w centralną część panela, tą wypłaszczoną. W tym miejscu nadbeton ma grubość minimum 4, maksymalnie 10 cm i wynika bezpośrednio z projektu konkretnego stropu. Jeżeli zdecydujemy się na zastosowanie systemowych zawiesi do systemu Rectolite, wystarczy przykręcić takie zawiesie za pomocą śruby dociskowej do stopki belki. Bez wiercenia w stropie mocujemy element, do którego można przymocować popularne systemy mocowania sufitów podwieszanych. Do wyboru jest gwint M6, otwory o szerokości 3 mm pod blachowkręty lub wkręty samowiercące oraz otwory pod zaczepy. Montaż ścian działowych. Ściany murowane rozpoczynamy murowanie dopiero po rozszalowaniu stropów. Ścianki stawiamy na konstrukcji stropu i zwracamy uwagę na pozostawienie około 2 cm dylatacji między ścianą a stropem. Przerwę tą uzupełniamy pianą poliuretanową lub wełną mineralną. Ściany w systemie suchej zabudowy. Ściany te montujemy najczęściej na warstwie posadzki betonowej, tzw. podłogi pływającej. Nie zapominamy o stosowaniu taśm akustycznych pomiędzy konstrukcją z profili stalowych ścian a konstrukcją budynku.
Element ten ma wpływ na ograniczenie przenikania dźwięków i polepsza komfort akustyczny w pomieszczeniach. Profile stalowe ścienne przy systemie Rectolite można montować do belek sprężonych, paneli lub do podkonstrukcji sufitów, tak jak widzimy to na tym zdjęciu.